Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, będzie kolejny filmik, gdzie e, jednym z bohaterów będzie gąbeczka Beauty Blender oraz moja druga, dosyć już, jak Wam ostatnio pokazywałam, zużyta gąbeczka z Real Techniques, to jest e, Miracle Sponge, o ile dobrze pamiętam pełną nazwę tej gąbki z Real Techniques. I pomyślałam, że e, ponieważ kręciłam Wam już pierwsze wrażenie na temat tej gąbki, e, to zrobię teraz po prostu taki test na żywo. E, po prostu weźmiemy podkład, którego teraz ostatnio bardzo często używam, który na pewno pojawi się w ulubieńcu, jest to Kaszmir, Dax Cosmetics Kaszmir, długotrwały podkład kryjący. Zresztą co widać po zużyciu, ten podkład naprawdę często jakby aplikuję na swoją twarz, też oczywiście zmieszając z innymi podkładami czy z kremami B B, ale pomyślałam, że po prostu robimy taki test na żywo, na jedną połowę twarzy nałożymy ten podkład, nałożymy, nałożymy gąbeczką Real Techniques, a z drugiej strony Beauty Blender i zobaczymy, czy w ogóle będzie jakaś różnica, czy kamera to wychwyci, a jeśli nie, to ja Wam to na pewno powiem. I już bez dłuższego gadania wycisnę sobie tutaj teraz na rękę jedną pompkę, albo i dwie, takie niecałe tej, tego podkładu. I będę to robiła właśnie tak, jak pisałyście mi pod ostatnim filmikiem, gdzie robiłam pierwsze wrażenie, żeby pierw aplikować podkład na palec, na twarz, a później dopiero stemplować gąbką, wtedy jakby mniej tego podkładu będzie absorbować po prostu gąbeczka. I zaraz zobaczymy, czy będzie jakaś różnica w wykończeniu, bo na sam temat już jakby tych gąbek u mnie filmy oddzielne były już dosyć dawno temu na temat gąbeczki z Real Techniques, z takich spraw technicznych to oczywiście gąbeczka Beauty Blender kupiona na promocji, takie jak ja, kosztuje dziesięć funtów, jeśli kupujemy w, duo, w duopaku, jeśli kupujemy bez żadnej promocji, cena to funtów szesnaście, a gąbka z Real Techniques kosztuje pięć sześć funtów, także połowa ceny. I tutaj już mamy nałożoną na pierwszą połowę twarzy. Bardzo e, lekkie krycie, moim zdaniem to wykończenie, wykończenie wygląda e, inaczej niż, e, niż wczoraj aplikowałam, tylko wczoraj po prostu na pewno poszło mi też więcej podkładu niż e, jedna pompka, dlatego może, e, nie wiem, teraz spróbujemy nałożyć na drugą połowę twarzy mm, podkład i zobaczymy, jak będzie się spisywała gąbka z Real Techniques. Obydwie gąbki są wcześniej były wyprane i zmoczone, będę nakładała, aplikowała, jakby stemplowała tą stroną, która nie jest zepsuta. I powiem Wam, że już teraz na tak, jeśli chodzi o uczucie, to tak jak Wam wspominałam, ta gąbka z Beauty Blender jest bardziej sprężysta, ale tą aplikacja też jest jak najbardziej przyjemna.
Podkład również bardzo fajnie się szybko wtapia. Ta gąbka kilka razy się pokazywała u mnie w ulubieńcach, bardzo ją lubię. Ten koniuszek też się fajnie sprawdza do aplikacji korektora czy, czy podkładu. I już tak na szybko mamy pierwszą warstwę. Uuu, prześwietlenie masakryczne. Ale tak to jest, jak się kręci siedząc prawie pod oknem. I powiem Wam, że patrząc w tym momencie, tutaj oczywiście mam jakieś rzeczy do zakrycia, ale e, pomińmy ten temat. I powiem Wam, nie wiem, czy to aparat e, wychwyci jakąkolwiek różnicę. Oczywiście tutaj pod oczami mam trochę cienie, ponieważ się e, trochę nie wyspałam. Ale czy tak patrząc wprost mogę powiedzieć, że nałożyłam jakby, mm, nie wiem, na jedną stronę twarzy coś e, pod produkt inną rzeczą niż, niż ta sama gąbka. Dla mnie to w tym momencie wygląda e, identycznie, jedynie uczucie aby stemplowania jest e, inne, to jest takie bardziej sprężyste, e, ta się mniej gąbka po prostu odbija, także e, no nie wiem, ja różnicy tutaj w tym momencie w wykończeniu e, po prostu nie widzę. Także no nie wiem, czy taki e, test e, się Wam przyda. Dla mnie to dało trochę do myślenia. E, no i nie wiem, same dajcie znać, co na ten temat e, myślicie. Moim zdaniem różnicy w tym, jak cera wygląda, nie ma, e, nie ma żadnej. Także taki szybki test, szybkie porównanie, jak to wygląda. I myślę teraz, że może, jeśli będziecie miał ochotę, zrobię taki test z innymi pędzlami, e, na przykład z pędzlami e, typu flat top, czy, e, czy z kunksami oraz pędzlami z włosia, zaraz będę prześwietlona, z włosia naturalnego. Dajcie znać, czy macie ochotę na taki filmik, będę porównywała po prostu rodzaj wykończenia gąbki a pędzla. Dla mnie w tym momencie jest remis. Czekam na Wasze komentarze, dajcie znać, czy filmik się Wam przydał i do usłyszenia w kolejnych moich produkcjach. Buziaki! Pa!